dziesięć. Złota wanna Mike'a Tysona, dwa miliony dolarów. Urodzony w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym na Brooklynie w Nowym Jorku, Michael Gerald Tyson został mistrzem wagi ciężkiej już w wieku dwudziestu lat. W ciągu swojej oszałamiającej kariery dorobił się ogromnych pieniędzy. Wydał swoje bogactwo na samochody, biżuterię, rezydencje i tygrysy, a także zapłacił za kilka niezwykłych usług. Zapłacił na przykład dwa miliony dolarów za złotą wannę dla swojej pierwszej żony, Robin Givens. dziewięć. Grecka wyspa. Prezent ślubny od Cristiano Ronaldo dla Jorge Mendesa. Cristiano Ronaldo jest prawdopodobnie najlepszym drużbą na świecie. Portugalczyk postanowił w ramach prezentu ślubnego kupić swojemu agentowi grecką wyspę. Nie wiadomo na razie którą, ale ceny tego typu luksusów wahają się od trzech do nawet pięćdziesięciu milionów euro. Obdarowana para brała ślub cywilny już w dwa tysiące piątym roku, ale dopiero w dwa tysiące piętnastym zdecydowała się na ceremonię kościelną. Mendes poinformował, że pieniądze, które otrzymają z okazji ślubu, przekażą na cele charytatywne. Z prywatnej wyspy chyba jednak będą korzystać z przyjemnością. A jeżeli mówimy o prezentach ślubnych, warto wspomnieć również o tym, co podarował swojej żonie Tom Cruise. W dwa tysiące szóstym roku we włoskim zamku odbyła się dekadencka ceremonia ślubna. Znany z bogatego stylu życia Cruise udowodnił swoją hojność przed zaślubinami, dając swojej narzeczonej ekstrawagancki prezent ślubny, warty dwadzieścia milionów dolarów, odrzutowiec Gulfstream. Partnerem dzisiejszego odcinka jest AleRabat kropka com, który wprowadził nowe udogodnienie dla osób robiących zakupy w sieci. Od niedawna dostępna jest nowa opcja ich wtyczki, która umożliwia monitorowanie zmian cen wybranych przedmiotów. Gdy wybierzesz dany przedmiot w jednym z wielu dostępnych sklepów internetowych, możesz zobaczyć historię zmiany cen w czasie nawet do trzydziestu dni wstecz. Oprócz tego możliwe jest ustawienie wtyczki w taki sposób, aby w momencie, kiedy wybrany przez Ciebie przedmiot osiągnie odpowiednią cenę, wtyczka od razu Cię o tym powiadomiła, dzięki czemu będziesz mógł nabyć produkt po nowej, korzystniejszej cenie. Wtyczka działa na wielu stronach z kosmetykami, jedzeniem na dowóz czy elektroniką. Wtyczka dostępna jest nie tylko jako aplikacja, ale również jako wtyczka mobilna. Dzięki niej możesz śledzić wzrosty i spadki cen i kupować we właściwym momencie. Oprócz tego wtyczka sama informuje o kodach rabatowych oraz wybiera ten najlepszy. Zajrzyj do opisu tego filmu i dowiedz się więcej. osiem. Najdroższe podarowane samochody. Sportowe Bugatti za ponad dwanaście i pół miliona złotych. Taki prezent otrzymał na swoje dwudzieste dziewiąte urodziny Travis Scott od swojej partnerki Kylie Jenner. Travis Scott, ten amerykański raper, jest znany z zamiłowania do luksusu. Jego majątek szacowany jest na około czterdzieści milionów dolarów, co może wydawać się dużą sumą, jednak majątek jego partnerki przyćmiewa tę ilość. Majątek Jenner wycenia się na kilkadziesiąt razy więcej.
A jeżeli mówimy o drogich samochodach, warto również wspomnieć o prezencie, jaki dostał Jay-Z od swojej partnerki Beyoncé na czterdzieste pierwsze urodziny. Jay-Z, raper, w dniu swoich czterdziestych pierwszych urodzin w grudniu dwa tysiące dziesiątego dostał od piosenkarki najszybszy ówcześnie produkowany samochód świata, Bugatti Veyron Grand Sport, wart bagatela dwa przecinek sześć miliona dolarów, czyli zgodnie z ówczesnym kursem dolara ponad sześć milionów złotych. siedem. Diamenty Elizabeth Taylor. Biżuteria Elizabeth Taylor to kolekcja doprawdy legendarna. Gwiazda znana była ze swojego głębokiego zamiłowania do wszelkiego rodzaju klejnotów. Aktorka chętnie je kupowała, ale i otrzymywała w podarkach od marek jubilerskich i od licznych mężów. Liz jako jedna z niewielu aktorek Hollywood nigdy nie musiała wypożyczać biżuterii na galę. Biżuteria aktorki to diamenty, szafiry, rubiny i inne drogocenne kamienie oprawione w najszlachetniejsze metale. Większość jej kolekcji stanowiły prezenty od mężów, którzy chętnie obdarowywali ją niedorzecznie drogimi podarkami. Perła La Peregrina to jedna z najbardziej znanych i najstarszych pereł na świecie. Jej historia sięga niemal pięćset lat wstecz, kiedy to z Ameryki Południowej przywieziono ją do Hiszpanii, gdzie kupił ją król Filip drugi. Po wielu zawirowaniach historycznych perła w końcu znalazła się w Anglii, skąd kupił ją Richard Burton, mąż Elizabeth Taylor. Burton sprezentował tę idealnie symetryczną perłę swojej żonie na walentynki w czasie ich pierwszego małżeństwa. Jednak jednym z najbardziej ekskluzywnych elementów kolekcji aktorki jest słynny pierścionek, który również dostała od Burtona na czterdzieste urodziny. W pierścionku został osadzony ponad trzydziestotrzykaratowy diament. Mówi się, że ten ogromny i niezwykle drogi pierścionek aktorka nosiła codziennie. Klejnot ten wystawiono na aukcji charytatywnej, oczekiwano za niego sumy około trzech i pół miliona dolarów. Finalnie wylicytowano go za niemal dziewięć milionów. Szacuje się, że cała kolekcja biżuterii aktorki była warta ponad piętnaście milionów dolarów. sześć. Jaja Fabergé. Jaja Fabergé, choć poprawniej byłoby nazwać je cesarskimi prezentami wielkanocnymi w formie jajek, są obecnie jednymi z najdroższych i najbardziej pożądanych dzieł sztuki na świecie. Już w czasie, kiedy powstawały jajka Fabergé, były dziełami niebywale drogimi. Pierwsze cesarskie jajko wykonane w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku dla Aleksandra trzeciego kosztowało ponad cztery tysiące rubli, a najdroższe wykonane dla cara Mikołaja drugiego kosztowało ponad dwadzieścia tysięcy rubli. Dla porównania dwadzieścia tysięcy rubli była to kwota, jaką zarabiał przeciętny robotnik w osiemdziesiąt lat.
Na kupno takiego dzieła sztuki mogli pozwolić sobie tylko najbogatsi ludzie w Rosji. Uchodzące za najpiękniejsze spośród wykonanych przez Fabergé jajko koronacyjne zostało wykonane w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Styl i dekoracja dzieła nawiązują do koronacji cesarskiej Mikołaja drugiego i Aleksandry Fiodorownej. W chwili wykonania jajko koronacyjne kosztowało pięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt rubli. Gdy w dwa tysiące czwartym roku zostało wystawione na sprzedaż, zostało wycenione na gigantyczną kwotę około dwudziestu milionów dolarów. Była to do tej pory najwyższa kwota, na jaką zostało wycenione pojedyncze jajko Fabergé. Jednak od tego czasu wartość jajka uległa zmianie. Szacuje się, że dzisiaj może być warte ponad trzydzieści trzy miliony dolarów. pięć. Prezenty najbogatszej rodziny z Indii. Rodzina Ambani to najbogatszy ród Indii, który kontroluje naftowo-gazowy koncern Reliance Industries i największe złoże gazu ziemnego w tym kraju. Po ponad pięćdziesięciu latach działania w rodzinie rozpoczęły się konflikty. Ostatecznie w wyniku ugody bracia podzielili koncern i Mukesh Ambani przejął gazowo-naftowe ramię firmy, a jego brat Anil Ambani telekomunikacyjno-energetyczne. Obaj bracia stali się swego czasu sławni z racji rozrzutności w kupowaniu prezentów. Jeden z nich podarował swojej żonie odrzutowiec o wartości sześćdziesięciu milionów dolarów, a drugi kupił swojej żonie jacht za bagatela osiemdziesiąt cztery miliony dolarów. cztery. Diament Cullinan, czterysta milionów dolarów. Jest to największy i najczystszy ze znanych historycznych diamentów. Diament został znaleziony dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset piątego roku w kopalni Premier Mine pod Pretorią przez strażnika Fredrika Wallsa. Minerał został zakupiony przez rząd Transwalu za równowartość stu pięćdziesięciu tysięcy funtów szterlingów i ofiarowany w tysiąc dziewięćset siódmym roku królowi Edwardowi szóstemu na jego sześćdziesiąte szóste urodziny. Cullinan w końcu do Londynu dotarł zwykłą drogą pocztową w skromnej paczce ze znaczkiem. Dla odwrócenia uwagi od rzeczywistego diamentu policja zorganizowała głośną inscenizację rozgrywającą się na pokładzie królewskiego okrętu, na którym w zaplombowanym pudle miał być przewożony diament. Na polecenie króla amsterdamskie przedsiębiorstwo braci Asher dokonało podziału kamienia oraz jego oszlifowania. dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset ósmego roku Józef Asher dokonał mistrzowskiego cięcia, dzięki któremu z bryły uzyskano dziewięć ogromnych kamieni i dziewięćdziesiąt sześć mniejszych. Trzech szlifierzy szlifowało pozyskany materiał osiem miesięcy. Dziewięć największych i najcudowniejszych kamieni oszlifowanych z surowego Cullinana to duma korony brytyjskiej oraz jedne z najcenniejszych elementów osobistych zbiorów rodziny królewskiej. Niektóre z nich można podziwiać w ramach ekspozycji Crown Jewels w Tower of London. Oczywiście nie można wątpić w fakt, iż tak ogromny kamień jak Cullinan budzi wyobraźnię i rodzi pragnienie kolejnych odkryć.
Zarówno dziś, jak i dziesiątki lat temu często słychać głosy mówiące o tym, że ten diament jest tylko czubkiem góry lodowej, fragmentem dużo większego kamienia. Wielu wierzy, że kolejny kawałek jest wciąż ukryty gdzieś w skale i czeka na odnalezienie. trzy. Klejnot w koronie Koh-i-Noor, czterysta osiemdziesiąt pięć milionów dolarów. Koh-i-Noor nie jest największym diamentem, lecz z racji swej niezwykłej historii jest jednym z najsłynniejszych kamieni szlachetnych świata. W Indiach krąży opowieść, że Koh-i-Noor został odkryty na czole chłopca porzuconego nad brzegiem rzeki Jamuny i że noworodka zaniesiono wraz z diamentem na dwór władcy. Dziecko okazało się Karną, synem boga słońca. Kamień o wadze sześciuset karatów został osadzony w posągu boga Siwy na miejscu trzeciego oka, oka olśnienia. Prawdopodobnie jednak wydobyto go po prostu w kopalni Binjapuru w środkowych Indiach, w kraju, który do siedemnastego wieku był wyłącznym producentem diamentów. Nie jest dokładnie znane miejsce jego znalezienia ani jego wcześniejsze dzieje. Pierwsza informacja o diamencie będącym własnością Radży Malwy znalazła się w kronikach w tysiąc trzysta czwartym roku. Później przez dwieście lat panowało milczenie, aż pojawił się w skarbcu Babura, założyciela dynastii Wielkich Mogołów w tysiąc pięćset dwudziestym szóstym roku. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku wraz z innymi klejnotami koronnymi został skonfiskowany przez angielskie oddziały kampanii wschodnioindyjskiej i ofiarowany królowej Wiktorii z okazji dwieście pięćdziesiątej rocznicy utworzenia właśnie Kompanii Wschodnioindyjskiej. Od tego czasu znajduje się w angielskim skarbcu koronnym. W tysiąc dziewięćset jedenastym Koh-i-Noor został umieszczony w koronie królowej Marii. Dwa. Najdroższe rzeczy oddane do muzeum. Leonard Alan Lauder to amerykański miliarder, filantrop i kolekcjoner sztuki. On i jego brat Ronald Lauder są jedynymi spadkobiercami Estée Lauder Company z kosmetycznej fortuny. Lauder jest wielkim kolekcjonerem sztuki, ale bardziej niż na amerykańskich artystach skupia się na pracach kubistycznych mistrzów Picassa, Braque'a, Grisa i Legera. W dwa tysiące trzynastym roku wybitny kolekcjoner podarował Metropolitan Museum of Art w Nowym Jorku kolekcję obrazów. Zobowiązał się przekazać muzeum swoją kolekcję siedemdziesięciu ośmiu prac, która jest jedną z najważniejszych kolekcji kubizmu na świecie. Nie wiadomo, ile dokładnie warte są wszystkie przekazane dzieła, jednak kwota, o której się mówi, to około miliard dolarów. Warto też w tym punkcie wspomnieć o innym znaczącym podarku. Diament Hope to diament pochodzący z Golkondy w Indiach. Uchodzi za największy barwny diament. Nieszczęśliwe losy kolejnych jego właścicieli spowodowały, że zaczęto przypisywać mu moc przynoszenia nieszczęścia. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku jego obecnie ostatnim nabywcą został Harry Winston, słynny amerykański jubiler, który podarował go waszyngtońskiej Smithsonian Institution.
jeden. Taj Mahal, miliard dolarów. Świątynia Taj Mahal została wzniesiona jako wyraz wielkiej miłości. Budowana na życzenie Shah Jahana, by upamiętnić jego uczucie do ukochanej żony Mumtaz Mahal. Mauzoleum to, zwane świątynią miłości, było najpiękniejszą świątynią na świecie w tamtym czasie. Świątynia była ostatnim życzeniem kobiety. Prace rozpoczęto w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku i trwały one dwadzieścia dwa lata. Przy budowie pracowało około dwadzieścia tysięcy robotników i rzemieślników. Taj Mahal został wzniesiony w Agrze, mieście nad rzeką Yamuna w indyjskim stanie Uttar Pradesh. Agra leży w odległości około dwustu kilometrów od Delhi, dawnej stolicy Indii. Jest to jeden z głównych punktów wielu wycieczek zagranicznych. Taj Mahal zbudowano z marmuru przywiezionego z kamieniołomu odległego o prawie trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Ciekawostką jest fakt, że wbrew wielu fotografiom nie jest on biały. Z powodu zanieczyszczenia środowiska marmur staje się coraz ciemniejszy. Z tego powodu wydano też zakaz lokalizowania obiektów przemysłowych w promieniu pięćdziesięciu kilometrów od zespołu budowli. Marmurowe powierzchnie pokryte są tysiącami kamieni szlachetnych, półszlachetnych i dekoracji kaligraficznych z czarnego marmuru.